Oprócz tego, bo psycholog musi być też <laughs> trochę wrażliwy, nie może się znieczulić na wszystko, ale nie tylko jest poetką, ale również jest powieściopisarką. I teraz za chwilę będzie troszkę tam mówiła, pomoże nam pan w tłumaczeniu, tak? Kilka słów o sobie. Pracuje ostatnio nad książką, która jest taka bardziej badawcza, badawcza pod względem też historycznym. Książka, która dotyczy historii Hiszpanii. Oprócz tego współpracuje z Portugalią, bo uczestniczyła w kilku festiwalach, ja widziałam jej prezentację i animatorką kultury. Carmen, <laughs> por favor, podes falar alguma coisa sobre tua <laughs> tak, vida literária i no i o que queres para, para nós. <laughs>
Español. <laughs>
Ale mamy tutaj pana, który włada polskim i hiszpańskim, to pomoże jak coś.
Hablo poco y tú puedes traducir. Bueno, pues como bien ha dicho Catarina Lambert, eh, mi vida literaria parte desde que tenía cinco años, hace cuarenta y cuatro. Podéis <laughs> saber mi edad. Eh, estudié en una escuela donde me inculcaron la poesía, la literatura en general.
Ponad czterdzieści lat ma styczność z poezją, tak? Dobrze mówię, <laughs> zrozumiałam. I że właśnie w szkole podstawowej zostało zaszczepione jej umiłowanie do poezji. Tak? Zgadza się?
Tak jest.
<laughs> Dobrze.
Eh, bueno, eh, acabo de terminar una novela eh, histórica, pero siempre que escribo narrativa, en la narrativa también existe poesía, pero aún así tengo que parar porque mi narrativa es de investigación, como ha dicho Catarina, y vuelvo a la poesía. Siempre la poesía es mi refugio.
Carmen podkreśla, że nawet pisząc nowele, opowiadania, tam jest poezja, bo tego nie da się ominąć i w każdej y, powieści jest ten element poezji, ale y, poezja to jest coś, co jej pozwala jakby tak głębiej ukazać i przeżyć coś. Tak? Jest dla niej ważna, tak samo jak, jak właśnie poezja jako element powieści, czy no, nowela. Tak?
Y bueno, también eh, leo mucho porque mmm, me gusta eh, saber eh, tanto de la literatura que se escribió hace muchos años como de la literatura que se está escribiendo ahora. Es muy importante eh, parar, leer, después escribir.
Dlatego czyta bardzo dużo, ponieważ nie da się tworzyć literatury, nie czytając, nie odnosząc się do przeszłości. To jest na tyle ważne, że to jest impuls do budowania też nowej, nowej, nowej wizji. Tak? Bez, bez tego no to ciężko tworzyć, a to takie jest niepełne też. Tak, tak właśnie, tak właśnie już powtarzała to w kilku spotkaniach, bo to rzeczywiście jest ważne. Mhm. I agora poesía para, para español i polaco.
Sí.
Tuas poemas. Każdy, każdy z poetów uczestniczący w książce prezentuje dwa wiersze, które są w tłumaczeniu na język, język, jeżeli Hiszpanie, to na polski i odwrotnie. Doskonali tłumacze tu zostali zaangażowani, zaproszeni do tego projektu. Są to tłumaczki od wielu lat mieszkające w Hiszpanii z wielkim doświadczeniem. Hiszpanów na język polski przetłumaczyła Ada Trzeciakowska, która obecnie już prawie z tego co wiem za miesiąc będzie broniła pracy doktoranckiej na, uniwersytet, na Uniwersytecie w Salamance. A poetów polskich na język hiszpański tłumaczyła Elżbieta Bortkiewicz, też bardzo już znamienita, doświadczona tłumaczka, prowadzi dwie szkoły w Madrycie polskie również. Tłumaczyła Herberta, tłumaczyła Miłosza, robi festiwale też takie z tematyką żydowską w Madrycie i polską, takie, ponieważ prowadzi takie stowarzyszenie Forum. Ale wracamy do poezji i Carmen. Por favor. Oryginał.
Demasiado tarde. No siempre llegamos a la hora del almuerzo. A veces, por mucho que corramos o nos saltemos los charcos, el tren pasa de largo frente a nosotros sin que podamos hacer nada para que no se enfríe el primer plato. Los días no son todos iguales, ni siempre salen las cuentas por mucha álgebra que utilicemos.
Para llegar a tiempo basta una resta. Pasos de cebra que atravesamos sin mirar, menos aquellos en los que esperamos demasiado.
Za późno. Nie zawsze przychodzimy w porze obiadu. Czasem, choćbyśmy biegli czy przeskakiwali nad kałużami, pociąg przejeżdża tuż przed nami i nic nie poradzimy na to, że wystygło nam pierwsze danie. Nie wszystkie dni są takie same, ani nie zawsze zgadzają się rachunki, choćbyśmy nie wiem ile stosowali algebry. By dotrzeć na czas, wystarczy jedno odejmowanie. Pasy, przez które przechodzimy nie rozejrzawszy się, minus te, na których czekaliśmy zbyt długo.